Główne wydanie Kuriera Opolskiego poprowadzi dla Państwa Magdalena Antoszak.
Dobry wieczór, mija godzina 18:30, to czas na najważniejsze informacje z naszego regionu. Zapraszam na serwis.
Drużyna jako całość prezentuje się bardzo atrakcyjnie, nie ma żadnych awaryjnych posiłków w postaci celebrytów, których często ściąga konkurencja na listy.
Z niezmiennymi od blisko ćwierćwiecza postulatami. Zmiany ordynacji wyborczej między innymi i przede wszystkim zniesienia immunitetów posłom, senatorom, sędziom, prokuratorom.
Przyszłam po to, co najlepsze. Serki przepyszne, kozie, podwędzane, niebo w gębie.
Gdyby wybory odbyły się w ten weekend, wygrałoby je Prawo i Sprawiedliwość. Tak wynika z kilku sondaży, jakie poznaliśmy w ostatnich kilkudziesięciu godzinach. We wszystkich wygrywa ugrupowanie Jarosława Kaczyńskiego z poparciem około 40%. Na drugim miejscu jest Koalicja Obywatelska. Dominik Cierpioł.
Donald Tusk wygadał się. Chodzi o wiek emerytalny.
Podjąłem decyzję, ale ją źle przygotowałem. Między innymi to wrażenie przymusu, nawet nie wrażenie, to był w jakimś sensie przymus.
On to przyznał, zmusił Polaków do dłuższej pracy.
Takim spotem Prawo i Sprawiedliwość przypomina, że Platforma Obywatelska podniosła wiek emerytalny.
W przypadku wieku emerytalnego można było zrobić coś, co zrobiliśmy w dużej mierze przy reformie OFE.
No dobra, to przypomnijmy, co robiłeś przy OFE.
Pieniądze, które są w OFE, nie są własnością Polaków.
To przypomnienie dwóch kontrowersyjnych reform z okresu rządów PO-PSL, tej o otwartych funduszach emerytalnych i wydłużeniu wieku emerytalnego.
Liberałowie to mają w DNA, żeby wysprzedawać majątek, żeby Polak w swoim kraju jako pracownik był niewolnikiem, a jeżeli chodzi o podwyższenie wieku emerytalny, nie dość, że bezrobocie szalało, to jeszcze starsi, schorowani ludzie musieli dłużej pracować.
Sondaże wyborcze wskazują, że Polacy nie chcą powrotu do tych czasów. Z sondażu dla Wiadomości TVP1 wynika, że 38% zdecydowanych wyborców chce zagłosować na Zjednoczoną Prawicę, 32% na Koalicję Obywatelską, a prawie 12% na Lewicę. Podobnie wygląda badanie pracowni Social Changes dla portalu wpolityce.pl. Tutaj 40% zdecydowanych wyborców deklaruje głos na Prawo i Sprawiedliwość. A to już sondaż Kantar Public dla Gazety Wyborczej, gdzie Prawo i Sprawiedliwość ma poparcie 38% badanych. Na drugim miejscu Koalicja Obywatelska, na trzecim Lewica. Taką tendencję widać w wielu sondażach. Podobnie w tym CBOS-u, gdzie Prawo i Sprawiedliwość ma 37% poparcia, Koalicja Obywatelska 21%, a Konfederacja 6%.
Niezależnie od prowadzenia w sondażach, politycy Prawa i Sprawiedliwości zamierzają zabiegać o poparcie niezdecydowanych jeszcze wyborców. Po wyborczych jedynkach dziś poznaliśmy nazwiska kolejnych kandydatów na listach.
Drużyna jako całość prezentuje się bardzo atrakcyjnie, nie ma żadnych awaryjnych posiłków w postaci celebrytów, których często ściąga konkurencja na listy. Widać, że Prawo i Sprawiedliwość opiera się na tym samym zespole.
Nieco inaczej wygląda to na opozycji. Trzecia Droga poinformowała, że na jej listach znajdzie się Artur Dziambor, związany do niedawna z Konfederacją, i Ryszard Petru, założyciel Nowoczesnej, którą wchłonęła Koalicja Obywatelska. Dla TVP3 Dominik Cierpioł, TVP Info.
Jarosław Kaczyński jedynką w Kielcach, premier Mateusz Morawiecki w Katowicach. Tak będą wyglądały listy Prawa i Sprawiedliwości w nadchodzących wyborach. Poznaliśmy już pierwsze nazwiska otwierające listy w dużych miastach, a dziś przedstawiono także kolejne miejsca na listach.
Jedynką na liście wyborczej Prawa i Sprawiedliwości jest Paweł Kukiz.
Z niezmiennymi od blisko ćwierćwiecza postulatami. Zmiany ordynacji wyborczej między innymi i przede wszystkim zniesienia immunitetów posłom, senatorom, sędziom, prokuratorom, ożywienia instytucji referendów.
Z drugiego miejsca wystartuje Marcin Ociepa, wiceminister obrony narodowej, lider Stowarzyszenia Odnowa. Trójka przypadła obecnej poseł Prawa i Sprawiedliwości Katarzynie Czocharze.
Przez dwie kadencje pracowałam w trzech komisjach: Komisja Edukacji, Komisja Zdrowia, Komisja Spraw Zagranicznych. Zasiadałam w grupie bilateralnej polsko-niemieckiej i jeżeli oczywiście otrzymam mandat zaufania w dalszym ciągu, będę chciała w tych właśnie tematach swoją pracę poselską realizować.
Z czwartego miejsca wystartuje Janusz Kowalski, obecny poseł z ramienia Suwerennej Polski.
Po tych 4 latach ciężkiej pracy zostawiam dwie fundamentalne reformy. Reformę kodeksu spółek handlowych, największą od 20 lat dla pół miliona polskich firm i kluczową ustawę dla polskiego rolnictwa, która wchodzi w życie 11 września, ustawę o biogazowniach rolniczych, pofermencie i biopaliwach.
Piątką na liście jest Wioletta Porowska, obecna poseł Prawa i Sprawiedliwości.
Byłam również przewodniczącą Parlamentarnego Zespołu do Spraw Praw Pacjentów. Wprowadziliśmy aż 6 pilotażowych, pionierskich, eksperymentalnych propozycji leczenia różnych chorób, m.in. cukrzycy, m.in. spraw związanych z reumatyzmem, dla wcześniaków.
Szóstka na liście to Sławomir Kłosowski, obecny wojewoda opolski.
W tym trudnym okresie, kiedy zostałem wojewodą, udało nam się bezpiecznie przeprowadzić Opolszczyznę przez liczne kryzysy, kryzys covidowy, między innymi te problemy przejściowe na szczęście z węglem, później przyszła wojna na Ukrainie. Udało się to nam wszystkim Opolanom bezpiecznie przetrwać.
Celem Zjednoczonej Prawicy jest zwiększenie liczby mandatów na Opolszczyźnie z 5 do 6. Bartosz Sadliński, Kurier Opolski.
15 września kończy się zakaz importu produktów rolnych z Ukrainy, przypomniał związany z Platformą Obywatelską Michał Kołodziejczak. Polityk, który gościł na Opolszczyźnie, zażądał interwencji rządu w tej sprawie. Odpowiedział mu wiceminister rolnictwa Janusz Kowalski.
15 września znowu boimy się o to, co będzie. Czy przywóz zbóż z Ukrainy znowu będzie odbywał się pełną gębą, otwartą granicą i zawali nasze magazyny? Czy jednak nasz rząd, poza tym, że będzie mówił, że zamknie granice i nie wpuści, rozpocznie prawdziwą dyskusję na forum Unii Europejskiej i powie, że trzeba wprowadzić zasady, które dadzą nam pewność. Dadzą nam pewność na kilka lat, że nie tylko do końca roku, nie tylko do 15 września, ale także w następnych latach nie będziemy musieli bać się bezcłowego przywozu różnych produktów z Ukrainy.
Michał Kołodziejczak chyba zapomniał o tym, że to właśnie komisarz Dombrovskis jest odpowiedzialny za cła z Europejskiej Partii Ludowej, a więc z partii, do której należy Polskie Stronnictwo Ludowe i Platforma Obywatelska, chce otworzyć 15 września polską granicę na import ponowny z Ukrainy. Innymi słowy, to Platforma Obywatelska i środowisko Donalda Tuska i Michała Kołodziejczaka odpowiadają za uderzenie spodziewane 15 września w polskich rolników. No to jest szczyt bezczelności, hipokryzji, że Michał Kołodziejczak, który połasił się na pensję parlamentarną i zdradził polską wieś, poszedł do partii, która 15 września uderza w polskich rolników.
Rzeź wołyńską wspominali mieszkańcy Starego Grodkowa podczas dożynek sołeckich. W trakcie uroczystości została odsłonięta pamiątkowa tablica. Duża część mieszkańców wsi to potomkowie przesiedleńców z Kresów Wschodnich.
Pani Łucja urodziła się na Wołyniu. Kiedy do jej wsi przyszli banderowcy, miała 7 lat.
My naprzeciw u sąsiada, u Ukraińca, my tam poszli przenocować. A mama moja siadła w oknie, mówi tak, jak będą szli do nas, bo to przez drogę było, to ja polecę. Ale jakoś Pan Bóg jej dał, że sen, rano idziemy, a tu już wszystko porozwalane.
Dziś świadków tych wydarzeń żyje dosłownie garstka. Jednak w rodzinach kresowiaków pamięć o zbrodni wołyńskiej nadal jest żywa. W Starym Grodkowie to około połowa mieszkańców.
Do dnia dzisiejszego ta zbrodnia nie została rozliczona. Padają różne słowa o pełnej godności i tak dalej, ale za tymi słowami nie idą czyny. Zarówno od władz ukraińskich, jak i od władz polskich.
Dziś przed kościołem w Starym Grodkowie odsłonięto i poświęcono kamień upamiętniający ofiary ukraińskich nacjonalistów. Uczczono też pamięć poległych.
Słowa, które dzisiaj w homilii padły z ust księdza Isakowicza-Zaleskiego, słowa o O tym, że tu nie chodzi o zemstę, tylko chodzi o chrześcijański obowiązek. To jest nasz narodowy obowiązek, aby pochować pomordowanych Polaków.
Jestem przekonana, że będzie też niedługo, że również i Ukraińcy zachowają się jak trzeba, że serce ich skruszeje i dokonają tego, czego dokonać powinni 80 lat temu.
Kulminacja rzezi wołyńskiej miała miejsce latem 1943 roku. Ludobójstwo pochłonęło życie przeszło 50 tysięcy Polaków.
Świadomość dotycząca zdrowego odżywiania w społeczeństwie jest coraz większa, to też i coraz więcej osób szuka jak najmniej przetworzonej żywności. Prawdziwy raj, jeśli chodzi o takie produkty w stolicy regionu, można znaleźć podczas cosobotniego targu organizowanego przez Opolską Kooperatywę Spożywczą. Przy okazji odbył się także piknik na zakończenie wakacji. Natalia Janus-Hempel.
O tym, z jaką trudną pracą wiąże się prowadzenie gospodarstwa ekologicznego, wiedzą Paweł Janoszek i Monika Kucharska z Lubszy. Ich produkty co tydzień rozchodzą się jak świeże bułeczki. Nic dziwnego, bo przez kilka lat pracowali na certyfikat.
Można powiedzieć, że dosłownie kilka takich gospodarstw na Opolszczyźnie, a szczególnie z takim asortymentem, jeżeli chodzi o uprawę warzyw i różnorodność tych warzyw. Oprócz tego jeszcze uprawiamy zboża, stare odmiany zbóż, pradawne i tak dalej. To jest naprawdę takich może, nie wiem, może z 4, może 5 maksymalnie, tak mi się wydaje.
Oprócz tego uprawiamy konopie. Także i na olej, i na właśnie w tym dzisiaj przywieźliśmy herbatkę.
Na niepozornie wyglądających straganach znajdziemy także prawdziwe spożywcze perełki nagradzane w konkursach, jak na przykład te kozie sery.
Jedne z serów dostały perłę w Poznaniu w 2021 roku. Jak widać, nie ma ich. Bardzo dobrze się dzisiaj sprzedały. Wędzonych też już nie ma, a wędzony czysty został w tamtym roku najlepszym serem w województwie opolskim. Ja zajmuję się kozami, a żona robi te przepyszne sery. Przez to jej dzisiaj nie ma, bo jak rano wydoiłem, to oczywiście teraz zasuwa i robi sery.
Tajemnica smaku produktów opolskich dostawców zdaje się tkwić nie tylko w ekologicznych produktach, ale i sposobie ich przygotowania, takim od serca. Chleb żytni na długo prowadzonym zakwasie rozpływa się w ustach. Co trzeba do jego przygotowania?
Wodę, mąkę, sól i czas. I to jest jakby taki najważniejszy faktor w tym wszystkim do wypieku tego.
I ile taki chlebek, zakwas na taki chlebek musi sobie posiedzieć?
No to już jakby każdy piekarz sobie sam wymyśla, tam jakby podstawowy, jakby taki dobry czas to jest dla mnie 28 godzin, ale ja go przedłużam. Ja go czasami nawet 3 dni tam kwaszę.
Opolska Kooperatywa Spożywcza funkcjonuje już od 11 lat.
Ja zaczynałam jako mamowo, taki skromna grupa mam z Opola, która była zainteresowana zakupami zdrowej żywności dla siebie, dla swoich dzieci, a w tym czasie po prostu nie było aż tak dużo bioproduktów w sklepach.
A nawet jeśli były, no to w bardzo ograniczonym zakresie. Stąd pomysł, żeby zebrać przede wszystkim ekologicznych dostawców, producentów z Opolszczyzny i bezpośrednio od nich kupować warzywa.
I tak do dziś wielu mieszkańców regionu, co widać po frekwencji, docenia możliwość zrobienia ekologicznych i tak różnorodnych zakupów.
Przyjeżdżam dlatego, że się dobrze odżywiam i szukam produktów od naturalnych dostawców. Najczęściej kupuję sery kozie, jajka, owoce, no i warzywa.
Przyszłam po to, co najlepsze. Serki przepyszne, kozie, podwędzane, niebo w gębie, naprawdę. No, zajadam się co tydzień. <laughs> Jak tylko mam możliwość, to kupuję.
A kto dzisiejszy piknik przegapił? Nic straconego. Wystawców będzie można też spotkać za tydzień od 9 do 12 przy ulicy Struga 16A. Natalia Janus-Hempel, Kurier Opolski.
A w tym serwisie jeszcze między innymi
To będzie takie preludium do roku Złotego Jubileuszu. Zanim jeszcze rozpoczniemy w poniedziałek zajęcia, artystka wykona koncert fortepianowy.
Chiny, Zimbabwe, Kongo, ale też Gruzja i w przeważającej mierze Ukraina. To kraje, z których przyjeżdża coraz więcej osób, żeby zostać w naszym województwie na dłużej. Dziś podczas drugiej edycji pikniku Opolskiej Gościnne Siła Różnorodności w Muzeum Wsi Opolskiej zaprezentowano m.in. tradycje kulinarne i kulturalne różnych krajów.
Radośnie i wielokulturowo tak uczczono opolską gościnność. Coraz więcej cudzoziemców spoza Unii Europejskiej przebywa w naszym województwie.
W roku 2019-2020 byli to głównie mężczyźni, statystycznie w wieku 30-40 lat, którzy zostawiali swoje rodziny, swoich bliskich gdzieś za granicą, głównie to byli mieszkańcy Ukrainy, przyjeżdżali do nas do pracy. Sytuacja w ubiegłym roku po wybuchu wojny w Ukrainie, po agresji Rosji na Ukrainę diametralnie się zmieniła.
Otwarcie Centrum Integracji Cudzoziemców w Opolu zbiegło się z wybuchem wojny w Ukrainie, ale placówka, do której zgłosiło się już ponad 1300 osób, jest otwarta dla wszystkich obcokrajowców, którzy chcą na przykład nauczyć się języka polskiego, potrzebują wsparcia prawnego, psychologicznego czy zawodowego.
Przeważają jednak osoby z Ukrainy, natomiast to grono nam się jak najbardziej poszerza i powiększa. I to jest różny przedział wiekowy, od dzieci przez osoby wieku średniego po seniorów. Także jesteśmy dla wszystkich.
Najlepszym dowodem na to, jak gościnny jest nasz region, jest pani Alina, która z mężem i córką przyjechała do Opola rok temu.
Bardzo dobrze, ładno, córka, idziemy do przedszkola, dzieci fajno zabawiają.
Znalazła Pani już pracę?
Tak, pracę, tak.
Piknik Opolskie Gościnne nie bez powodu odbył się drugi raz w działającym od 60 lat Muzeum Wsi Opolskiej.
Chcemy dzielić się tym, co mamy najlepsze, ale chcemy też pokazać, jaki jest nasz region. Tutaj w Muzeum Wsi Opolskiej najlepiej widać naszą tożsamość. Ona tutaj jest nie tylko w postaci architektury, ale również w postaci mistrzyni rękodzielnictwa.
Różnorodność jest ciekawa pod wieloma względami, także kulinarnymi. Dziś najbardziej oblegane były stoiska, które oferowały degustację potraw m.in. kuchni azjatyckiej, gruzińskiej czy meksykańskiej.
Podajemy dzisiaj zupę kukurydzianą z szarpanym kurczakiem z popcornem, bagietki z alpastorem, to jest szarpana wieprzowina z marynowaną czerwoną cebulą i pietruszką oraz barbacoa, mielona wołowina z kurczakiem po meksykańsku.
Dzisiaj mamy przystawkę, którą jest samosa. Są to indyjskie pierożki nadziewane ziemniakiem, gorczycą, groszkiem, kolendra jest w środku oraz do tego jest sos słodko-kwaśny.
Organizatorzy przygotowali szereg atrakcji dla dzieci. Podczas warsztatów można było na przykład napisać własne imię w języku japońskim. Pod tym znakiem kryje się Gosia. Wiedzą dzielił się pan Bartosz, którego język japoński fascynuje od 12 roku życia. Kiedyś jeździł na obozy harcerskie z Japończykami, dziś edukuje tych, których interesuje trudna sztuka japońskiej kaligrafii.
Wszystko, czego się nie uczymy i wszystko, czego nie umiemy, wydaje się na początku trudne. Sam alfabet jest dosyć łatwy. No, problem z językiem japońskim jest taki, że mamy tam ponad 2000 innych znaków poza alfabetem.
Opolanie i cudzoziemcy mieszkający w naszym regionie doskonale się integrują, co było widać podczas pikniku.
Myślę, że jesteśmy bardzo gościnnym, tolerancyjnym województwem i nigdy nie odniosłam tutaj żadnego innego wrażenia.
Poza dobrą zabawą była też możliwość, by zadbać o swoje zdrowie i skorzystać z porad Zakładu Ubezpieczeń Społecznych.
Orły wprost w województwie opolskim rozdane. Wczoraj statuetki odebrali laureaci w kategoriach kultura, sport, muzyka oraz samorząd. To już siódma edycja gali, która odbywa się w większości regionów Polski.
Gala w Opolu jest ostatnią galą tegorocznej siódmej edycji. Przewodnim, takim najważniejszym tematem tegorocznej gali są innowacje, innowacyjność, bardzo szeroko pojęta i to był podstawowy klucz. Ale też w przypadku innych gal były to na przykład, jeżeli chodzi o samorządowców, efektywnie wykorzystywane środki unijne na inwestycje i tak dalej. Tych parametrów jest naprawdę bardzo dużo. Oczywiście działalność społeczna również szeroko pojęta i inne dokonania w zakresie nauki, badań, rozwoju.
Oglądają Państwo Kurier Opolski, a przed nami kolejne informacje z naszego regionu. W skrócie zapraszam. Jak podaje portal Opole TVP.pl, cztery samochody osobowe i ciężarówka zderzyły się na opolskim odcinku autostrady A4 w pobliżu Dąbrówki Górnej. Wypadek miał miejsce na jezdni w kierunku Katowic. Po zderzeniu uszkodzone pojazdy zablokowały jeden pas ruchu. Wszystkich uczestników zdarzenia przebadali ratownicy medyczni. Dwie osoby zostały przewiezione do szpitala. 58-letni kierowca autobusu potrącił 76-latkę i odjechał, nie udzielając jej pomocy. Do takiego zdarzenia doszło na drodze powiatowej między Jankowicami Wielkimi a Wierzbnikiem. Kierujący autobusem w chwili zatrzymania miał blisko promil alkoholu w wydychanym powietrzu. Poszkodowana kobieta z obrażeniami głowy została przetransportowana do szpitala. Ministerstwo Rolnictwa i Rozwoju Wsi organizuje konkurs dla dzieci pod hasłem Odpoczywaj na wsi. By wziąć w nim udział, należy wykonać pracę plastyczną na temat wypoczynku na polskiej wsi z uwzględnieniem walorów naturalnych, dziedzictwa kulturowego i kulinarnego oraz różnorodności przyrodniczej obszarów wiejskich. Konkurs rozpocznie się 11 września, a szczegółowe informacje znajdą Państwo na stronie internetowej Ministerstwa Rolnictwa. 50. rok działalności rozpoczął Diecezjalny Instytut Muzyki Kościelnej w Opolu. Z tej okazji zaprasza na muzyczną ucztę w kilku odsłonach. Najbliższy koncert już jutro. O szczegółach Hanna Honisz.
Z Wysokiego C Diecezjalny Instytut Muzyki Kościelnej rozpocznie świętowanie Złotego Jubileuszu. W niedzielę o godzinie 17 w siedzibie szkoły odbędzie się recital fortepianowy dr Aleksandry Świgut, laureatki pierwszego międzynarodowego konkursu chopinowskiego na instrumentach historycznych w Warszawie.
To będzie takie preludium do roku Złotego Jubileuszu. Zanim jeszcze rozpoczniemy w poniedziałek zajęcia, artystka wykona koncert fortepianowy, w programie którego usłyszymy kompozycje polskich kompozytorów takich jak Fryderyk Chopin czy Karol Szymanowski, ale nie zabraknie też kompozycji Ludwiga van Beethovena, Sergieja Rachmaninowa czy Ferenca Liszta.
Bezpłatne wejściówki do odebrania w Dimku. We wrześniu 1974 roku rozpoczął się pierwszy rok nauki dla muzyków kościelnych w nowo powstałej diecezji opolskiej. Szkoła rozwijała się, ale pierwsze skrzypce w tej muzycznej instytucji grali zawsze organiści.
Przez tę szkołę przewinęło się około 2, być może 3 tysięcy osób. Nie wszystkie skończyły tę szkołę. Dyplomów rozdaliśmy około być może 400 dyplomów. Wszyscy ci, którzy posługują w naszych parafiach, a którzy z tą szkołą jakikolwiek związek mieli, niosą wizję muzyki kościelnej, jaką prezentuje Sobór Watykański II.
Diecezjalny Instytut Muzyki Kościelnej kształci na kierunkach, które prowadzą głównie do liturgii. Oprócz organistów swoje umiejętności szlifują psałterzyści, chórzyści, soliści i prowadzący różne zespoły. Dzieci uczęszczają do ogródka muzycznego, w którym uczą się gry na fortepianie i śpiewu.
Zawsze jakoś to śpiewanie mi się podobało i będę śpiewać. No. Jakoś zawsze mnie do tego pociągało.
Będziesz śpiewać solo czy w chórze?
Chyba w chórze.
Startuję na naukę na fortepianie, grę na fortepianie. No i tu przyszedłem, żeby się kształcić bardziej z pasji, tak. Z pasji. Od lat się tam interesuję muzyką, już wcześniej na gitarze grałem.
Święto patronalne Świętej Cecylii Instytut zaprasza na mszę świętą ze specjalną oprawą muzyczną opracowaną przez pedagogów DIMK-u, a wykonaną przez uczniów. Zwieńczeniem obchodów 50-lecia będzie czerwcowy koncert Filharmonii Opolskiej z uroczystym Te Deum napisanym przez Marcina Pospieszalskiego. Hanna Honisz, Kurier Opolski.
Ten materiał zamyka nasz główny serwis. Tuż po nim prognoza pogody, którą przygotowała Dominika Merta. O godzinie 19 program Natalii Janus-Hempel Las All Inclusive. A ja spotkam się z Państwem ponownie w wieczornym wydaniu Kuriera Opolskiego. Dziękuję za uwagę i życzę dobrego, spokojnego wieczoru.